No, słyszę, słyszę.
To ja, wnusia.
O, nie ja wnusia.
Poznajesz mnie?
Nie.
Jak nie?
No nie.
Nie poznajesz mnie?
Nie.
No ja.
Ty kurwa jakąś dziurę mam w papierosie.
No nie wiem, albo ci się głos zmienił, albo co?
To się głos zmienił, bo to jest mój głosik zepsuty.
Daleka odległość.
Mikrofon mam zepsuty troszkę i tak głos się przemienia.
<laughs> Dobra, dobra.
No, no jak?
No.
No babciu, nie poznajesz wnuczki.
Gdzie jedziesz? Do domu jedziesz. Jedź kurwa. Pa, wódkę mają.
Nie, nie poznaję.
A ja dzisiaj z mamą przyjadę do ciebie.
Kiedy?
Dzisiaj wieczorem.
Kiedy?
Dzisiaj wieczorem przyjadę.
Wieczorem o której?
18:00.
Dobra.
Będziemy z mamą. Szalotkę zrobiliśmy pyszną.
Co, co?
Szalotkę mamy fajną.
Dobra. To przywieźcie kawałek.
No pewnie, że przywieziemy. Na pierożki i...
No, bardzo dobrze.
Ja też pierożka wczoraj lepiłam.
Aha.
Taki ser fajny był. I chuj. Nie, z babką nie będę gadał, dawaj tu chuja.